Cześć, cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. Jak już wiecie, jak są kwiatuszki, to co to oznacza? Są imieniny, urodziny. Imieninki, urodzinki. Dla kogoś, dla wielu osób dzisiaj obchodzących swój dzień. I dzisiaj Wam przesyłam te piękne bukieciki kwiatów specjalnie dla Was i jeżeli któryś Wam się podoba, to jest dla Ciebie. Ja Wam życzę dużo, dużo ciepłych ludzi koło Was, dużo pozytywnej energii, wszystkiego najlepszego, aby Wam się darzyło, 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 układało wszystko, wszystko, wszystko szło Waszym planem, Waszymi myślami, żebyście byli pozytywni przez cały ten dzień i przez cały ten rok, do końca Waszych dni. Życzę Wam pięknego, cudownego dnia. Jesteście tego warci. Świat jest dla nas. Pamiętajcie o tym. Szczególne życzenia składam dla osób, które są samotne, opuszczone, nie utrzymują kontaktu z rodziną lub jej nie mają. Jak również dla młodzieży polskiej, aby wzrosła w wartości najpiękniejsze i celebrowała, i każdy z nas, żeby każdy z nas celebrował swoje piękne urodziny, imieniny i wszystkiego najlepszego, co możecie, co możemy, co mogę, może Wam przyjść do głowy i tylko Wy wiecie, co najbardziej byście chcieli. A dzisiaj imieniny obchodzą Jerzy, Karolina, Beata, Otokar, Grzegorz, Karolina, Mikołaj, Katarzyna, Pachomiusz. Więc słuchajcie, piękny jest ten dzień, 9 maja, bardzo cieplutki, bardzo gorący. I ja serdecznie Wam wszystkiego najlepszego życzę, aby te piękne kwiatuszki dały Wam poczucie pocieszenia, uśmiechu na twarzy, spełnienia i wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Więc trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pa!